No witam.
Yo.
W co gramy? Gramy w Pexit osiem.
Pexit osiem. Ciekawe, co to może być za gra. Otóż czym jest tam gra, Xavis?
O pingwinkach, anomaliach.
Tam, tam, tam.
Turururu.
Tu będzie Skipper i Kowalski.
Nie wiem, chyba nie.
Ajajaj.
A to jest hotel pingwini. Matko boska. E, Shift, Jump. Options.
O kurde, zaawansowana gra.
Setting. Nie, no jest. Jeśli jest anomalia, tak. Jeśli nie ma, nie. Na ósemce mam powiedzieć, nie ma anomalii. No dobra.
Okej, okej.
Cykuś, cykuś, tralalero, tralala, osiemset jeden, okej, okej. Tu jest takie coś, tu jest takie coś. Świeczka, okej. Okej, no je, to jest gra, to jest na pewno gra, nie?
To jest gra, ej, to jest gra, serio?
Aparat, okej. Tupu, tupu, osiemset dwa. No nie ma anomalii. Pierwszy poziom, uwaga, uwaga. No chyba nic nie ma. Czekaj. Czy to, nie, to tak było. Ty no, nie ma anomalii. Ino.
To lecisz dalej. Nie ma pingwinka żadnego?
Jestem fatalny. Czy jednak była?
Ne.
No tu jest ten pingwinek i co też się mogło pojawić?
Ej, ej.
Ja nie wiem, jak chamskie są tutaj te anomalie. Jeden. O cholera, chyba się domyślam. Tu nie ma nic. Na suficie nic nie widzę. <gasps> O, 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 ja pierdolę.
Damn, ale było.
Anomalia. A ciekawe, co by się tak by mnie przytulił pingwinek.
E, Na pewno byście razem poszli do zoo. Zoo, zoo, zoo. Idziemy do zoo, zoo, zoo. Idziemy do zoo.
Czy on się tak uśmiechał? To chyba był, to nie był czasami taki bardziej prawdziwy ten pingwinek, a to jest taka bardziej teraz plusza?
Tam, tam, tam. Szczerze nie wiem. Nie, nie, nie widziałem aż tak.
Dzięki.
No nie widziałem.
Nie. Chyba. No kurde, bym powiedział, że nie ma anomalii.
<clears throat>
No kurwa. No trochę sus, że to miałoby nie być anomalii. <gasps> O Boże. Widzisz?
Ulala, ale tam pingwinek siedzi.
Ja, te, ja wiedziałem, że tam ta szpala po coś tam jest. Prawie tego nie zauważyłem. <gasps> Czekaj, czekaj, ty kole... Mam cię, kolego.
Hmm.
No patrzysz się na mnie. O! Kurde. Bonjour.
Bonjour.
No cześć.
Ciekawy kolega, jak tam tańczy. O, się wszystko przesuwa. Świetnie, świetnie.
No nie mogę tego oddzielnie, że on tu jest i oddzielnie się przesuwają kawelki. Miałem darmowe dwie anomalie. Ale gra goes crazy. <gasps> Uwaga. Ale imba. Pa, dzieje się. Afera jest.
Nie wiem, ale to mają,
Esse.
nie wiem, te techno, rave'a.
O Boże, jestem malutki. No i to się szanuje, szybka anomalia.
Ale mały jesteś.
Co?
Ależ mały jesteś.
No i w końcu normalna anomalia. <gasps> Matko boska. No i to się szanuje, to jest anomalia. Na pieprzonym szóstym.
O. No i czemu mi wtedy takiej anomalii nie dało? Oczywiście, że mi nie da. Matko Boska. Nie. O Boże. O Boże. O Boże. Ty, no bo teraz było dwa razy pod rząd nie ma. O, dobra, tutaj tym razem jest. Co? <gasps> O Boże. Ja pierdolę. Tu w tym kącie coś by miało być. Tak, tutaj wcześniej. O Boże, dobrze się cofnąłem.
Hmm.
Dobrze się cofnąłem, już chciałem powiedzieć, że nie ma anomalii.
A jednak.
I znowu jestem na ósemnej, to jest ten ostatni poziom, że jeszcze, jeszcze ten też muszę przejść.
No.
Jest. Jest anomalia. Jest. To znowu jest anomalia. No nie ma anomalii. Jest. Jest. Mamy to. Ty, to jakiś ending jest w ogóle. Co jest?
No kur...
Kula mocy. Daj.
Pingwin ci tam nie straszył?
Sysło mnie jeszcze, ja pierdolę. Co się dzieje? Wysysło mnie teraz, wypluło mnie. Game goes crazy. Subskrybujcie. Czarny pan nadchodzi. Matko święta. Voldemort. Nie, to animatronik. Czy to Freddy F NAF reference? Matko bosko.
To pingwin, pingwin animatronik?
Pingwin animatronik. Tego jeszcze nie było. Luna? Tak mój się pies nazywa, ty. Oni wiedzą, oni coś wiedzą.
Luna.
Luna? Luna ta z, ta z, z, w sensie z FNAFa.
A nie, ja myślałem, że Luna to z tego. Jak miała to ten, ten program.
Ha.
O Boże. One popychają. Globalna dominacja. O, o, o. Mamy to. Haha, spikes on you. Loser. Mamy to. Czy to one faktycznie się mogą powtórzyć? Już tylko patrzeć na to, co powinienem patrzeć. Patrz, jest tutaj ten frajer. Mówiłem, jest! O ty ciulu.
No, no, no.
Gnoju. Ale wiesz, co to przynajmniej mógł zrobić, jak zrobiłem wszystkie anomalie? W tytule dam wszystkie anomalie, gdzie wyświetlenia stonks.
Uuu, la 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 la. Sztonks, także jeśli ktoś to ogląda, jak ktoś to ogląda, to tak, że zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania filmu oraz wbijania do naszych linków drugiego YouTube'a, TikToka, Instagrama.
Oh yeah. Ej, naprawdę? To się, to się nawet świeci. Widzisz? To się nawet świeci.
Tak, no, widzę, widzę, no.
To było tak oczywiste, to jak ja bym zobaczył. Więc pewnie tej anomalii nie miałem. A co tu jeszcze jest? Ja się w ogóle cały czas patrzę w to same miejsce, zamiast szukać tych nowych. Tu nie ma. O! Na przykład może być to. No witam. No i ta się teraz szanuje anomalię. To jest... O kurde. O kurde, stopki są.